Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dziś mamy film z przeprowadzki. W końcu, ja wiem, czekaliście tak samo jak ja, aczkolwiek przeprowadzamy się nie mając kuchni. Także <laughs> tu stoi lodówka, właśnie przed chwilą przewoziliśmy wszystko, ja szybko ją przetarłam, powsadzałam wszystkie rzeczy, no a tutaj jest dalej dziura zamiast kuchni. Także generalnie będziemy gotować przez najbliższe kilka dni w airfryerze, ale dopiero jakoś we wtorek czy w środę, ja nie wiem, sama mają być meble. A tu już, o, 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 o. Tak, o, może Wam pokażę. Kanapa, proszę bardzo, jest wielka, ale my musimy mieć dużą kanapę. O, ojoj, stolik się porysował. Dave nie będzie zadowolony. O, tu, o. A to w ogóle, słuchajcie, fun fact, Jackie pogryzł. Jak jeszcze zostawał sam w domu, miał taki, to był taki najmocniejszy jego moment z lękiem separacyjnym, to wpindolił nawet stolik. Tak. A teraz w końcu już wiecie, już jest ogarnięte, poza tym ja też pracuję z domu, więc mogliśmy sobie pozwolić na kanapę. Poza tym, no tak jak Wam mówiłam, nie było żadnej używanej w normalnej, w normalnej cenie i o normalnej wielkości, a my potrzebowaliśmy właśnie taką, żeby tu jeszcze przejście było. Także witajcie w kolejnym filmie z serii Uwaga, przeprowadzamy się. Tym razem już faktycznie to będzie pierwsza noc, którą tu spędzimy tutaj o w tej chacie. Także jestem przeszczęśliwa, jest rozpiździel totalny. O, widzę, że mamy drzwi w kiblu w końcu. Tak, zostały z powrotem zamontowane. Czekajcie, tak ostanę, żebyście mnie lepiej widzieli. Mamy w końcu drzwi w kiblu zamontowane, a ja co? Szybko przerzuciłam. U, mamy router od internetu podłączony. Zobaczymy, jaki tu będzie internet, bo tam mieliśmy światłowód, tu nie ma światłowodu, więc no to jest jedna wielka loteria, jaki tu będzie internet. Mam nadzieję, że jak najlepszy, jak na te warunki, które tutaj są, bo wiecie, my mieszkamy w krzakach. Dosłownie. <laughs> Tu gdzieś pociągi jeżdżą, tu są krzaczory, tu w ogóle nikogo nie ma po tej stronie, nie wiem, jak, gdzie jest ktoś najbliżej. W sensie nie aż tak daleko, to nie jest jakieś, wiecie, wygwizdów, no ale jednak krzaki. I co? No fajnie. Fajnie, cieszę się, bo w ogóle ta decyzja to była taka, no taka dosyć spontaniczna i tak wiecie, my w ciągu tak naprawdę dwóch godzin spakowaliśmy prawie całą chatę i ją przewieźliśmy tutaj, no bo to nie jest daleko, tutaj jest półtora kilometra od tego mieszkania, w którym mieszkaliśmy. Część rzeczy takich faktycznie bardzo niepotrzebnych tam została, albo typu wyposażenie kuchni, którego i tak nie użyję, dopóki my nie mamy kuchni. No to tam już zostało, po prostu skończyły nam się kartony do przerzucania wszystkiego, ale i tak ja dzisiaj muszę jeszcze jechać do Lidla, pewnie pojadę do Lidla, bo w Biedronce wczoraj byłam i była tragedia, więc pewnie pojadę do Lidla. Kupię parę potrzebnych rzeczy i może zajadę tam jeszcze na tą chatę, żeby zabrać, nie wiem, rzeczy, które ja dzisiaj rano myłam po prostu po śniadaniu, no bo jednak tam jeszcze gary zostały, wiecie, jakieś noże, nie noże, a tu będę przez najbliższe dni po prostu robić wszystkie posiłki w airfryerze, bądź będziemy jeść zupki chińskie. <laughs> No damy radę, po prostu, wiecie, to jest kilka dni, może tydzień max.
Ale faktycznie kilka pierdół muszę dokupić. Do mieszkania też tutaj, do chaty też trzeba kupić parę rzeczy, ale to już kupimy po prostu jak już będzie ta kuchnia, jak już będzie co gdzie trzymać, no bo faktycznie musimy dokupić patelnię na przykład, bo mamy tylko jedną patelnię, która działa na indukcji i to tyle. I my ją kupowaliśmy na poprzednie mieszkanie i całe szczęście, że ona chociaż jest, bo tak to my byśmy nie mieli prawie w ogóle garnków, w sensie garnków, garnki mamy, okej, a mamy zwykłe stalowe, więc one działają na indukcji, sprawdzone, ale no patelnię mamy tylko i wyłącznie jedną, więc ciężko jest gotować, jak ktoś dużo gotuje na jednej patelni. Wiecie jak jest, nie? Także trzeba jeszcze patelnię kupić. Upatrzyłam sobie w Action jedną, zarąbista, jest gigantyczna, idealna na moje sosy, spaghetti, nie spaghetti, wszystkie takie pierdoły po prostu, które są bardzo mocno objętościowe. Jak zwykle, ja, się, ja stojąc tutaj strasznie dużo mówię. Ja ogólnie dużo mówię, ale w tym miejscu to jest kolejny raz, kiedy ja będę musiała dużo cięć tu porobić, bo gadam za dużo. Także moi drodzy, widzimy się za chwilę, idę ogarniać chatę. I powiem Wam, że wszystko tutaj zostało tak w łazience, w sensie jak ja ostatnio tutaj byłam, więc jest tragedia, bo my nie mamy totalnie miejsca na to, czekajcie, o, na te klamoty, więc wszystko póki co stoi tutaj. Więc ja do sprzątania, chociaż tu jeszcze rzeczy do sprzątania nie ma, rzeczy do sprzątania będą ogólnie na dole. No ale tutaj cała kosmetologia po prostu, nie? Wszystkie moje kosmetyki, Dawida kosmetyki, pod prysznic kosmetyki. Masakra. Kupiłam sobie uchwyty pod prysznic. Takie, żeby tutaj po prostu takie narożne półeczki były, ale dalej mamy tą słuchawkę. No, zbyt wiele nie mamy. Ale w sumie co my potrzebujemy? Ile? Tydzień, dwa tygodnie ogarniemy to sobie wszystko tutaj. Ale ja już zapomniałam, jak jest gorąco na poddaszu, słuchajcie. Od trzech, czterech lat nie przesiaduję, nie przebywam na poddaszu. I o, tu jest jeszcze w miarę okej. Tu akurat jest korytarz, na którym o, teraz będzie chwilowo moje miejsce pracy pewnie. I piesek. <laughs> No, ale w sypialni, w sypialni jest troszkę lepiej. Właśnie idę na dół wyszorować podłogę, muszę zedrzeć farbę, która gdzieś tam leży. Muszę wyszorować podłogę i zajmę się łóżkiem. Muszę ściągnąć folię z materaca, odkurzę go pewnie szybko i zakładam nową pościel. Dzisiaj w końcu się porządnie wyśpimy. Przynajmniej ja mam taką nadzieję, że faktycznie wyśpimy się tak pierwszy raz, wiecie, na nowym materacu. On jest taki twardy. Lubimy z Dawidem twarde materace, więc mam nadzieję po prostu, że to będzie noc naszego życia. Naprawdę. Liczę na to. No nie uwierzycie, co robi chłop dosłownie świeżo po przeprowadzce.
A jak?
No a jak? Wiadomo. Leży tylko, stoi kanapa, został podłączony telewizor, a on odpalił, co ty odpaliłeś? Warzone, tak?
Mhm.
Warzona. Jak Warzone działa, to wszystko inne działa, także internet jest git, został zaakceptowany. I witajcie, moi drodzy, z mojej prowizorycznej kuchni. Dawid nam zrobił blat tymczasowy, więc mogę sobie torbę spokojnie tutaj oprzeć. Pokażę Wam, co kupiłam w Action. <clears throat> Dwie takie, nie, to jest akurat z Pepco, widzicie, skłamałam już od razu. To jest z Pepco dwie takie szczoty do kibla po prostu, ale są bardzo ładne. Będzie widać, takie riflowane, siedemnaście złotych. I ja już wiem, że one są spoko, bo moi rodzice mają dokładnie te same. Kupiłam im worki na śmieci. Tego nigdy zbyt wiele, a faktycznie już nie mamy. O. Chciałam nowy dozownik do mydła i do płynu do mycia naczyń, bo te, które mamy teraz, mamy już od trzech lat. Bo odkąd po prostu mieszkamy razem, kupiliśmy kiedyś w Ikei i tak stąd. Więc kupiłam takie, o, dwa takie. One są do łazienek. Nie, to jest do łazienki na dole, ten jest do łazienki na górze i do kuchni jest taki sam, taki o. No. Fajne są, bo są takie tutaj dosyć szerokie i kosztowały jedenaście złotych, więc bez szaleństwa. Także git. No a faktycznie, no trochę moja fanaberia, ale jeden faktycznie potrzebowaliśmy, no bo są dwie łazienki, nie? Ściągaczkę pod prysznic. To kupiłam akurat w Pepco. W Action nie było takiego wieszaczka, no a nie chcę nic wiercić ani nic, a w łazience nie mamy gdzie powiesić ręczników po prostu, więc kupiłam taki uchwyt na drzwi. Tu tym razem z Pepco, to akurat do łazienki na dole i ewentualnie do ręczniczka na, do dłoni, ale na górę. No już żeby takiego wielkiego klamota nie robić, no to takie małe, samoprzylepne uchwyty, one są spoko na te ręczniki, takie faktycznie do rąk. Nie. Ścierki. Ścierek nigdy zbyt wiele. Ostatnio w Lidlu, w Lidlu kupiliśmy te takie gąbczaste. Okropne są. Nie wiem, do czego je zużyję, są straszne. Te są super i kupiłam te mniejsze. To są trzydzieści pięć na trzydzieści pięć, są jeszcze czterdzieści na czterdzieści, ale ja wolę te mniejsze. I ja sobie je, słuchajcie, w pralce po prostu piorę i, i są git. Całą chatę nimi sprzątam. Pozostając przy sprzątaniu, a to jest w ogóle wybielacz! Nie ogarnęłam. Ale czy ja tym po prostu też mogę sprzątać kibel? No chyba tak, nie? Nic się nie wydarzy, jak po prostu wybielaczem będę myła kibelek. Wiele, w dwa miesiące go zużyję. Są dwie toalety, więc zużyję go dwa razy szybciej niż normalnie zużywałam. Też kosztowało, nie wiem, z sześć złotych w Action, także spoko. Z Biedry dwa papiery toaletowe, no bo dwie łazienki, no to wiadomo, dwa razy papier. Nożyczki, bo nasze już też błagają o wymianę. Takie kostki do kibelka. I one prawdopodobnie barwią wodę. A nie. A może i barwią? Nie wiem. Chyba barwią. No nieważne, kosztowały jakieś, nie wiem, dziewięć złotych za trzy sztuki. Dwie wycieraczki. Jedna jest do środka, do domu, a drugą tam trzepnę na taras, żeby się po prostu syf nie nosił. Więc to to już trzeba odłożyć. I taka wycieraczka pod chatę, żeby już do samego domu po prostu nie nosić tego syfu. Że takie e, bardzo przydatne, słuchajcie, zakupy w Action. Po prostu dopiero jak przeprowadziliśmy się tutaj z całymi rzeczami, no to mówię do, do Dawida, lecę, no bo trzeba kupić jakiś pierdolnik, tak? No najbardziej zależało mi na dozownikach, no bo myjesz ręce tu i to na górze nie ma mydła. Myjesz na górze, to na dole nie ma mydła. Bez sensu, nie? Także na tym najbardziej mi zależało i na workach na śmieci, bo zapomniałam ostatnio kupić w Biedrze. Ja wiem, że ja Was zawsze goszczę w łazience, ale słuchajcie, przyszłam tutaj z Wami, żeby coś Wam pokazać. Staram się już ograniczyć zakupy tam, ale zamówiłam na Temu To, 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 to. Półki pod prysznic. O, takie czarne półeczki narożne są dwie. O, są dwie sztuki. Jedna chyba jest troszeczkę mniejsza, wydaje mi się. Jedna wyżej, druga niżej, bo my tutaj nie mamy jak zawiesić takiego koszyczka, wiecie, na, na drzwi. W poprzednim mieszkaniu tam we Wrocławiu jeszcze mieliśmy prysznic z płaską po prostu ścianą i tam spokojnie mieliśmy taki fajny koszyczek, który sobie po prostu wisiał na ścianie, chociaż i tak było tam za mało miejsca. No a tutaj nie mamy jak tego powiesić, no bo to jest wszystko zaokrąglone i te drzwi się składają, więc nie mamy po prostu co zrobić z kosmetykami, a nie ukrywam, trochę ich mam. Ale nawet wiecie, żel pod prysznic Dawida, jakiś szampon, no żel do golenia, no tego jest naprawdę sporo. Więc postanowiłam, że zamówimy właśnie takie oto koszyczki. No i teraz będzie problem z montowaniem ich. To będzie naprawdę challenge, żeby zrobić to prosto. No nie wiem, czy ja podołam. Są takie dwie naklejki samoprzylepne. Słuchajcie, ten klej. My we Wrocławiu ja próbowałam zamontować właśnie też taką półeczkę jakąś od Chińczyka. Ten klej, on już jak chwyci, to nie puści. Tragedia, on jest tak mocny. Może się trzymać. Tylko weź, najpierw musimy to tłuścić, a później muszę rozkminić, jak to zrobić, żeby przykleić to prosto, żeby to się faktycznie trzymało i żeby nic nie spadało stamtąd, nie? Sucho, mogę sobie się stopą gołą? Tak. Wymyśliłam, idę po ołówek po prostu do Dawida i zaznaczę sobie, na jakiej wysokości muszą być te pierdzielniczki. No dobra, słuchajcie, poszłam do Dawida po ołówek i skończyło się tak, że Dawid to zawiesił. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda. Póki co, wiadomo, nie stawiam zbyt dużo, no bo to według w ogóle producenta powinno dwadzieścia cztery godziny bez niczego sobie tam posiedzieć. Ale no, dziś będziemy się tam kąpać, więc już niech Dawid ma swój żel, ja też mam żel i żel do twarzy, nic więcej nie potrzebuję, żel do higieny intymnej jeszcze sobie tam wrzucę. I w ogóle wiecie, zamówiłam całą torbę, w sensie taką torbę rzeczy. I tu na przykład nie chce mi się tego wyciągać, ale to są światełka na schody, takie z czujnikiem ruchu, ładowane na U S B. No bo tutaj były wcześniej zamontowane, więc my też sobie je zamontujemy, tylko no inne. To nie, to jest w ogóle taki domek na dzwonek do drzwi. I dzwonek do drzwi też tu mam. Tu jest chyba, tu jest dzwonek do drzwi. Taki bezprzewodowy. Moi rodzice takie mają w domu i im się sprawdza. Y, o, to. No tylko tego jeszcze nie zamontujemy. To jest taki uchwyt na zlew na gąbkę. Po prostu od swojej strony sobie to przyklejacie i tam sobie dajecie gąbkę, żeby ta gąbka taka, wiecie, do garów nie straszyła swoim widokiem i więc spoko, no tylko to czeka na zlew. Kupiłam dwie sztuki, nie wiem po co, ale mam. O, ale szukałam tego. Mam dwie sztuki. Tak, są dwie sztuki, są dwie sztuki. To jest, słuchajcie, uchwyt na maszynkę do golenia. Zamknęłam drzwi, bo Dawid na dole odkurzacz odpalił taki przemysłowy. I smutek, bo z tym nie chcą się drzwi zamknąć. Także lipa, nie mamy uchwytów na ręczniki. Póki co chyba po prostu przykleję tutaj dwa te takie z Pepco, które kupiłam, które miały być do kibla na ręcznik do rąk.
Ale no lipa, lipa. Po prostu chyba zagadam z Dawidem, żeby coś na tej ścianie tutaj zrobić. To ona jest okafelkowana. O tutaj, o, żeby tutaj on coś zrobił, no bo no gdzie mamy te ręczniki trzymać? Lipton, no słabo, słabo, bo ten ręcznik do rąk też tam powiesiłam. I no jestem poniekąd załamana, aczkolwiek wiecie, dopóki jesteśmy sami, nie mamy gości, nie trzeba tych drzwi zamykać. Ja teraz chciałam to zrobić, no bo ten mi tam naparza yy, odkurzaczem. No ale dobra, przechodząc do rzeczy. To są takie dwa małe uchwyciki i nie wiem, czy ja mam gdzieś maszynkę do golenia tutaj, żeby wam pokazać. Jest moja maszynka. Cyk. I ona sobie wisi pod prysznicem. I nie spada. Cyk, cyk. Nie wiem, czy w tą stronę też zadziała, tak żeby ona sobie, nie wiem, schła czy coś. Tak trzymam maszynkę pod prysznicem, wiem, że się nie powinno, bo ona wtedy rdzewieje. No ale nie mam co z nią zrobić. No i dobra. I moi drodzy, przykleję to. Myślę, że tak tutaj. Tu jedna, tu druga i niech one sobie tutaj wiszą. Spoko, nie? Bardzo mi się podoba ten pomysł. A jak w praktyce okaże się, że jest do dupy, no to po prostu odkleję to i tyle. Mam okropne paznokcie, ja wiem. Ja już je wczoraj miałam zrobić, ale nie wyszło. Miałam je dzisiaj zrobić, a okazało się, że się, że się przeprowadzamy i myślałam, że uda mi się jeszcze dzisiaj zrobić, ale już jest późno i już na pewno dzisiaj nie będę... Wolę sobie inaczej. Wolę sobie dzisiaj posprzątać, żeby jutro wstać i na spokojnie z kawką, przy śniadanku, po śniadanku, przy kawce, zrobić sobie paznokcie. Kochane schody od kurzu. Mamy taki wielki odkurzacz przemysłowy, którym ja bym na pewno nie dała rady tego zrobić, że Dave to zrobił i jest fajrant. Ja tylko umyję podłogę, no kurde, walczę z tym i walczę. Już z drugiej strony zaczęłam. I tylko szybkie spojrzenie na to, jak się wypindrzyłam. Zapamiętajcie dobrze ten widok. Rzadko kiedy mam taki full make-up, tak to jest mój full, full make-up wyjściowy. I do tego mam wyprostowane włosy. Idziemy na urodziny do rodzinki, także e, idę się najeść. Idę się najeść i dobrze, bo nie mamy kuchni, więc nie mamy jak ugotować obiadu, także idealnie. I moi drodzy, witajcie ostatni raz z tym widokiem. Dziś przyjechałam zabierać, zabierać, zabrać kwiaty, posprzątać tutaj mieszkanie, później jak ja już tutaj ogarnę to e, Dawid przyjedzie po regał i po jakieś ostatnie ciężkie rzeczy. No i co? No i to tyle z tym mieszkaniem. Boże, słuchajcie, teraz weszłam na to czwarte piętro. Mówię, Boże, turlaliśmy się tutaj przez rok. No i wiem, że ludzie żyją na tych czwartych piętrach i jest git, ale nie. Ja sobie nie wyobrażam, nie? Całe życie tak dymać z zakupami, z tym wszystkim, to po prostu ja odliczałam, ja odliczałam, słuchajcie, tygodnie z zakupami, które trzeba wnieść na to czwarte piętro. Także ja jestem przeszczęśliwa, że to już koniec. Wczoraj pojechałam, wczoraj, Boże, nie, czekajcie, wczoraj była niedziela, ja tylko wam pokazałam, że idziemy na urodziny.
W sobotę, w sobotę pojechałam na zakupy. Mogłam napakować tyle po prostu do bagażnika, bo wiedziałam, że nikt tego nie musi wtargać później na to czwarte piętro, tylko wiecie, pach, pach, pach na chatę i to tyle. I to jest naprawdę przepiękne. To jest przepiękne, kiedy e, możesz zrobić duże zakupy i nie martwisz się o to, kto to wniesie na to czwarte piętro. Także moi drodzy, weekend nam zleciał niesamowicie szybko. Nie będę nic wam już tutaj wrzucała do tego filmu, bo mamy dużo roboty po prostu. Mamy sporo roboty, ja po prostu wieczorem usiądę z lekkim opóźnieniem, wrzucę film pewnie we wtorek, bo zazwyczaj staram się wrzucać w poniedziałki ostatnio już. Ostatnio raz. No ale tak sobie zaplanowałam, że filmy będą w piątki i w poniedziałki, może zmienimy na czwartki, poniedziałki, nie wiem, ale te poniedziałki są spoko, bo ja w niedzielę się nie wyrabiam po prostu. No a teraz nawet w poniedziałek się nie wyrobiłam. Także no jest jak jest, słuchajcie, robię tutaj już ostateczne porządki, zabieram roślinki, jadę do domu wyrwać chwasty i ogarniać tam całą rzeczywistość. I dziękuję Wam serdecznie, że byliście, byliście tutaj ze mną do końca, że obejrzeliście cały film. Koniecznie zostawcie subskrypcję, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje tutaj u mnie na kanale. Zostawcie łapkę w górę dla podbicia zasięgów i widzimy się w następnym filmie. Na razie!